Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jestem teraz na Psim Polu. Takie psie pole. Tam jest parking i osiedle, na którym mieszkaliśmy kiedyś. Lubię tutaj czasami przyjść. Jest tak trochę spokojniej. W tym dzisiejszym filmie, co tu się w ogóle wydarzyło? To był jakiś drwal? Jakiś drwal to chyba był. To jakieś takie wióra tu są. Nie wiem. Różne rzeczy mnie tutaj zaskakują. W tym dzisiejszym filmie będę chciał zrobić takiego swoiste podsumowanie tego, co mieliście okazję zobaczyć w ostatnim filmie, w którym mówiłem o tym, co mówiłem, o mieszkaniu w Rumunii. Dzisiaj o tym nie będzie. Powiedziałem tam, co powiedziałem, wyczerpałem temat, ale chciałem dzisiaj ogólnie tylko do Was tak porozmawiać. Jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam. Zanim przejdę do tematu, to będę chciał Wam tutaj wyjaśnić, że teraz planuję udostępniać filmy nie jako premiera na tym kanale rodzinnym MoraUlv Family Vlog, z racji tego, że chcę przetestować, jak to będzie wyglądało, ponieważ różne mogą być możliwości związane takie z YouTube'em i chcę zobaczyć, jak to będzie miało wpływ na wyświetlenia filmów, ponieważ słyszałem, że jeżeli filmy są wyświetlane jako premiera, to inaczej YouTube to traktuje, inaczej jako po prostu tak udostępnione. I przez jakiś czas będę udostępniał bez premiery, ale mam nadzieję, że to będzie wszystko w porządku i nie będziecie mieli z tym problemu. Nie wiem, co te butelki tutaj mają na celu, które są za mną. Po prostu sobie wiszą, ale moim celem tego dzisiejszego filmu jest powiedzenie do Was, że ten film, który zrobiłem na temat właśnie depresji w Rumunii, bo tak go zatytułowałem, to musiałem taki film zrobić, bo nie byłem w stanie po prostu przejść do jakichś innych następnych filmów, jeżeli coś mi się działo w głowie. I tam usłyszeliście o tym w tym filmie. Ja uważam, że to było takie swojego rodzaju oczyszczenie. I chciałem Wam przeczytać, co to znaczy. Katharsis, bo to jest tak po prostu z greckiego języka. To pojęcie wychodzące ze starożytnej Grecji, szczególnie z filozofii i teatru. Ale jak widać, może się to przekładać normalnie też na czyjeś życie. Najczęściej tłumaczone jest jako oczyszczenie emocjonalne. No właśnie. I mnie było potrzeba takiego oczyszczenia emocjonalnego w tamtym filmie, dlatego taki po prostu odcinek powstał. Czyli proces, w którym przez silne przeżycie, często smutek, wzruszenie, płacz, człowiek doświadcza ulgi, uwalnia się od napięć, tłumionych emocji, bólu psychicznego. No ja bym tego takiego wszystkiego aż do takiej rangi nie podnosił, bo nie to mam na celu, aczkolwiek jakieś emocje na pewno były, bo uważam, że emocje muszą być i nawet w jakimś vlogu, w którym chodzę i opowiadam, tak jak dzisiaj, to chciałbym, żeby te emocje były jakkolwiek dostrzegalne, ponieważ brak emocji to sprawia, że coś jest płytkie, że coś jest bezpłciowe, w cudzysłowie mówiąc, że coś jest po prostu takie nijakie. A tamten film kosztował mnie trochę emocji, żeby powiedzieć na tyle, ile mogłem powiedzieć, na tyle, ile chciałem powiedzieć w tym odcinku. I myślę, że ja jestem zadowolony. Pojawiło się mnóstwo komentarzy, na które jeszcze nie odpowiedziałem na tę chwilę, jak nagrywam ten dzisiejszy film, ale będę chciał zacząć pomału odpowiadać na te komentarze. Ogólnie były w większości chyba pozytywne, także jestem zaskoczony, bo spodziewałem się może czegoś innego. Więc jest jak jest. Ja się cieszę, że tamten odcinek powstał i po prostu uważam, że musiało nastąpić takie wyrzucenie z siebie pewnych jakichś, no właśnie takich emocji, tak? Ja wiem, że ktoś tam napisał taki komentarz, że raz na czas już robię takie filmy. Ja powiedziałem, że może to jest nie ostatni jeszcze film, że może jeszcze się różne rzeczy mogą wydarzyć. Na tą chwilę nie chcę, żeby filmy były takie pesymistyczne jakieś, żeby były po prostu takie, wiecie co, no smutne, czy ten. Ja jeszcze się zastanawiam i chyba teraz, zanim zobaczycie ten film, który w tym momencie nagrywam, to jeszcze udostępnię film z zeszłego weekendu, bo też był taki, no, sam tytuł aż po prostu, który sobie wymyśliłem, ale bo tytuł się po prostu sam nasuwa <laughs> na myśl o weekendzie, który był do zapomnienia, który chciałem, żeby już minął. I nie chcę was zadręczać jakimiś takimi negatywnymi, po prostu, jakby to powiedzieć, emocjami, ale w ten weekend to było przed tym, jak nagrałem ten film, o którym teraz dzisiaj dyskutuję i wyjaśniam. Więc chciałbym, żeby to chyba zachowało taką kolejność, żeby się oczyścić emocjonalnie z tych wszystkich jakichś pesymistycznych filmów i już przejść do tego, jak można po prostu funkcjonować normalnie i nagrywać coś bardziej pozytywnego. Także chyba tak to po prostu zrobię, że jeszcze zobaczycie vlog weekendowy przed tym vlogiem i dopiero I dopiero przejdę gdzieś do rzeczy. Teraz jesteśmy w okresie przedświątecznym. Będą święta wielkanocne. Były jakieś plany, które się trochę pozmieniały. Będę dyskutował o tym, jak przyjdzie na to też czas. Na razie nigdzie nie wyjeżdżamy. My na święta mieliśmy w planie wyjechać i nie na wieś do rodziny Any. Mieliśmy gdzieś w planie wyjechać, ale po prostu rzeczy się tam pewne skomplikowały i pojedziemy kiedyś indziej, nie na święta, z tej okazji, gdzie sobie zaplanowaliśmy wyjazd. I będzie jak będzie. A tymczasem no to po prostu będziemy spędzać tą Wielkanoc tutaj w Popeszti Lordeni, w Bukareszcie. Karim był też trochę chory ostatnio, jeszcze gorączkował, codziennie gdzieś te gorączki, jeszcze był w szpitalu na badaniach po raz drugi. Była ona z nim w poniedziałek, zrobić mu badania, takie analizę, tak, z krwi. No i wyszło, no, że nie jest najgorzej, bo mówili, że jak wyjdą te badania źle, to pasowałoby go zostawić w tym szpitalu. Okazało się, że nie ma takiej potrzeby. Zresztą to też widać po dziecku, jak ono wygląda. To, że miał gorączkę, no to miał gorączkę, ale generalnie on się nie nadawał na żaden szpital. I ja chciałem tego uniknąć też. Tak się, można powiedzieć w cudzysłowie, modliłem, żeby ich nie zostawili w tym szpitalu, bo byłaby to no, masakra po prostu też logistyczna. Ten szpital daleko, w sektorze drugim, żeby tam do nich dojeżdżać, żeby ich odwiedzać, żeby ten, nie wiadomo też, co oni by tam jedli, wozić im jakieś jedzenie. Poza tym w szpitalu to jest, no wiecie, to nie jest tak jak w domu, tak? Zawsze mógłby jeszcze coś złapać Karim, jeszcze bardziej mogłoby się coś pogorszyć, bo to był szpital taki z chorobami zakaźnymi, tak? No i ja chciałem, żeby tego po prostu uniknąć. Jeżeli jest możliwość, żeby nie iść do szpitala, bo widać, że mu nic nie jest takiego, aż to po prostu nie ma sensu się tam pchać i ten. I dobrze, że tak wyszło, że wrócili do domu, bo oni byli na tych badaniach, jak ja jeszcze pracowałem. I ten, także no tak to jest. Zaczyna się wszystko <laughs> klarować, zaczyna wszystko wyglądać po prostu pozytywnie. A ja teraz jeszcze nie kończę tego vloga, idę sobie tutaj kupić kawę. Tutaj jest 5 to go i chciałem tą kawę sobie po prostu tak z rana tutaj wziąć. Dawno nie byłem w tej kawiarni, także w tej chwili tam zmierzam. Kawa zakupiona, kafe latte, tutaj 5 to go byłem, także wracam pomału do domu. No i co? Będę jakiś chciał zrobić podsumowanie tego dzisiejszego filmu. Doszedłem już tutaj do nas pod blok.
Jestem na parkingu. Dopijam kawę, idę zaraz do domu. Karim jeszcze śpi. O, idzie sąsiadka młoda z pieskiem. No i co? I to jest wszystko, jeśli chodzi o ten dzisiejszy film. Taki krótki odcinek. Po prostu uważam, że też musiałem to powiedzieć, co tutaj dzisiaj usłyszeliście. No i teraz chciałbym, żeby te filmy już wyglądały po prostu inaczej. Także mam nadzieję, że tak będzie. Jestem pozytywnie nastawiony. Zobaczcie, jaki grill. Tutaj sąsiedzi palą takiego grilla. Grill typowy jak w Rumunii. Ja mówię, że wszędzie taki sam model tego grilla, że po prostu, okej, to jest solidny, żeliwny grill, ale co mi w nim przykuwa uwagę, że jest po prostu tak na jedną wysokość, tak? Nie ma, że zmienić sobie poziom tej kratki i tak dalej, po prostu jest na jedną wysokość i nie wiem, ja bym wolał jakiegoś lepszego grilla. Ale mają jak mają, niech każdy sobie używa co lubi i jak chce. My może tutaj byśmy kupili sobie grilla jakiegoś i też robili kiedyś, nie wiem, zobaczymy. <laughs> Pomyślę nad tym, bo tu jest taki teren zamknięty, jest ogrodzony i ten. A nie chciałbym pożyczać czyjegoś grilla, wolałbym raczej swój, tylko mieć, tylko się zapytać, gdzie później ten popiół i to wszystko wyrzucać. Nie wiem, zobaczymy. Na tą chwilę kończę tego dzisiejszego vloga. Popijając kawę, jak już mówiłem, zostawcie wasze komentarze, napiszcie, co uważacie, subskrybujcie ten kanał, zostawiajcie też łapki w górę. No i do zobaczenia w następnych filmach, które mam nadzieję, że będą optymistyczne. Tyle z mojej strony. Już definitywnie zdrówka każdemu życzę. Pa, pa.